Pamiętacie, jak pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku wszyscy ekscytowali się, że zaraz zadebiutują dwie nowe platformy V O D, które zagrożą silnej, prawie monopolistycznej pozycji Netflixa na rynku. Pierwsza z nich to był Disney Plus i już w tym momencie wiemy, że no owszem, platforma wystartowała, ale wcale nie było takiego wielkiego wow. Poza tym nie spieszy jej się do podbijania Europy. W Polsce jeszcze długo jej nie zobaczymy. Druga z kolei to było Apple T V Plus, które zadebiutowało pierwszego listopada dwa tysiące dziewiętnastego. Dzisiaj po no, niemal czterech miesiącach wiemy już jedno na pewno, że Netflix się absolutnie nie ma czego obawiać. Nie wiemy jeszcze oczywiście, jak to będzie z Disney Plus, ponieważ jest to platforma z dużym potencjałem i jak rozwinie skrzydła, to może rzeczywiście być gorąco. Natomiast wiemy, że Apple T V Plus no, drugim Netflixem nie jest, a jeśli nie jest drugim Netflixem, to czym jest w ogóle? Dzisiaj przyjrzymy się platformie, jej funkcjonalnościom, ale również autorskim produkcjom, jedynym zresztą, które można oglądać w ramach abonamentu miesięcznego, który się w tej platformie płaci. Zresztą chyba łatwiej będzie w ogóle powiedzieć, czym Apple T V Plus nie jest. Nie jest platformą V O D, jak sobie to wyobrażamy. Nie jest Netflixem, nie jest H B O Go, nie jest Prime Video. Jest po prostu taką usługą streamingową z wypożyczalnią wideo. Ma w swojej bibliotece naprawdę bardzo mało tytułów własnych, autorskich. A jeżeli chcemy obejrzeć coś więcej, to musimy słono zapłacić za wypożyczenie filmu około piętnaście złotych, a za jego kupienie ponad pięćdziesiąt. Ten podstawowy abonament kosztuje z kolei dwadzieścia pięć złotych. I jeżeli wydawało Wam się kiedykolwiek, że H B O Go jest drogie, bo kosztuje dokładnie tyle samo, dwadzieścia pięć złotych, to porównajcie sobie biblioteki jednego i drugiego. Podobnie jak w przypadku serwisów V O D, Apple T V Plus oferuje siedmiodniowy okres próbny, podczas którego możecie oczywiście oglądać za darmo. No, biorąc pod uwagę, jak duża jest ta biblioteka, jest tam w tej chwili około dziesięciu do dwunastu autorskich produkcji dostępnych po prostu w ramach abonamentu, no to jest szansa, że zdążycie wszystko nadrobić. Potem oczywiście trzeba już płacić miesięcznie te dwadzieścia pięć złotych, no chyba, i tutaj uwaga dla tych wszystkich, którzy lubią wydać dużo pieniędzy na sprzęt, kupiliście sobie nowy sprzęt Apple'a po dziesiątego września dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wiem, że zawodzi kot, ale musieliśmy go zamknąć w drugim pokoju, ponieważ tak biegał, że nie byliśmy w stanie nagrywać. Wracając do tych sprzętów Apple'a, które zostały kupione po dziesiątego września dwa tysiące Jeżeli kupiliście iPhone'a, iPada, iPoda Toucha, Apple T V albo nowego MacBooka i zarejestrowaliście właśnie po dziesiątego września, to przysługuje Wam aż rok użytkowania Apple T V za darmo, no ale to tyczy się tylko tych drogich sprzętów. My testujemy Apple T V Plus już od samego początku, czyli od pierwszego listopada dwa tysiące dziewiętnastego i powiem Wam zupełnie uczciwie, że nie jestem w stanie powiedzieć jednoznacznie nic dobrego na temat tej usługi. Nawet już celowo nie mówię platformy, po prostu usługi. Przede wszystkim zaczynają się schody już na poziomie dostępu. Musicie pamiętać, że Apple T V Plus nie supportuje ani systemu Windows, ani systemu Android, w związku z czym na przykład na telefonach z Androidem nie będziecie mogli korzystać z aplikacji. Podobnie jest również na Chromecastie oraz na Android T V. Po prostu Apple nie wspiera tych urządzeń. Ja osobiście, żeby w ogóle założyć sobie tam konto i się zalogować, musiałam zrobić update systemu do Cataliny. Wcale nie miałam ochoty tego zrobić, więc w pewnym sensie już wymuszono na mnie pewne działania, na które nie miałam ochoty. Ostatnio też zaczęliśmy korzystać z aplikacji Apple T V Plus na Smart T V. Mamy nowy telewizor i te aplikacje pojawiły się w ostatnim czasie na nowych odbiornikach takich marek jak Sony, Samsung czy L G i z tego co wiem, to będą wprowadzane aplikacje również na starsze modele, ale z czasem. Jeżeli chodzi o samą aplikację, zarówno na laptopie, tablecie, telefonie czy telewizorze, to ona stoi na bardzo wysokim poziomie. Naprawdę fajnie działa, jak już się odpala, bo jak testowaliśmy pierwszy raz na telewizorze, to w ogóle nie działała, ale teraz już normalnie działa, wszystko śmiga i jest fajnie, jest bardzo responsywna, przejrzysta, intuicyjna, no i oferuje też wysoką jakość wideo i audio. Obsługuje po pierwsze cztery K, po drugie Dolby Vision i Dolby Atmos. Jeżeli chodzi z kolei o polskie wersje językowe, to tak, nie widziałam polskiego interfejsu, ale też inna sprawa, że nie testowałam pod tym kątem. Jeżeli Wy widzieliście, to dajcie koniecznie znać w komentarzach. Wszystkie dostępne treści autorskie Apple T V Plus mają polską wersję językową, ale tylko napisy. Nie znalazłam ani lektora, ani dubbingu. Prawdopodobnie takiej opcji w ogóle nie ma. Jak już wspominałam, jeśli chodzi o bibliotekę dostępną w ramach comiesięcznego abonamentu, to jest naprawdę w tym momencie cienko i to tak cienko, cienko. My przyzwyczailiśmy się do tego, że narzekamy na Netflixa, na H B O czy nawet na Prime Video, gdzie jest coraz więcej treści. Stopniowo przybywają one również na Apple T V Plus. No w tej chwili, tak jak już mówiłam, jest ich około dwunastu.
Ale musimy pamiętać, że Apple T V Plus daje sobie sporo czasu na to, żeby się rozwinąć i przede wszystkim daje sobie ogromny, absolutnie ogromny budżet. Według doniesień prasowych prasy amerykańskiej oni przeznaczają średnio około piętnastu milionów dolarów na odcinek. To jest budżet jednego odcinka Gry o Tron już pod koniec produkcji, czyli wtedy, kiedy latały smoki i po prostu więcej było tego C G I niż czegokolwiek innego. To są naprawdę ogromne pieniądze. Oni zakładają, że będą wydawali na dwa sezony jednego serialu około trzystu milionów dolarów i te pieniądze po wielu produkcjach widać. I tutaj właściwie już sobie odpowiedziałam na pytanie, które miałam postawić. Czy warto zainteresować się produkcjami Apple T V Plus, czy w ogóle warto tracić na nie czas, czy te pieniądze nie zostały wyrzucone w błoto. Otóż moim zdaniem nie zostały i tak warto się zainteresować. Niektóre produkcje są naprawdę bardzo dobre. My, przygotowując się do tego odcinka, obejrzeliśmy większość seriali autorskich Apple T V Plus i ja jestem, przyznaję, pod dużym wrażeniem. Zrobiliśmy w związku z tym krótki ranking. Jak mówię, to nie są wszystkie tytuły, więc jeżeli będziecie chcieli jakoś uzupełnić to, co mówimy, to piszcie koniecznie w komentarzach. Ułożyliśmy te seriale od najsłabszego naszym zdaniem do najlepszego. Miejsce szóste, Truth Be Told, trzy i pół gwiazdki na sześć. Muszę przyznać, że pierwsze opisy tego serialu wydawały mi się bardzo obiecujące. Może się tym serialem zainteresować. Miejsce piąte, See, cztery na sześć gwiazdek. Serial gatunkowy to ogólnie dosyć duże ryzyko, szczególnie jeżeli jest to futuro fantasy z elementami eko-postapokalipsy. Zamysł tej produkcji jest bardzo ciekawy, wykonanie też niczego sobie i przyznam, że przy trzecim odcinku wsiąkłam w fabułę. Problem w tym, że serial z Jasonem Momoą jest miejscami kiepsko napisany, logicznie niekonsekwentny, a patos niektórych scen wywołuje niezamierzony efekt komiczny. To, co robi za to wrażenie, to rozmach, z jakim stworzono postapokaliptyczny świat zamieszkały przez zdziczałych ludzi, którzy w wyniku degradacji środowiska utracili zdolność widzenia. See jest więc trochę jak The Walking Dead pomieszany z Wikingami i z A Quiet Place. Oryginalne, niedoskonałe, ale z potencjałem i potwierdzonym drugim sezonem. Miejsce czwarte, Servant, cztery i pół gwiazdki na sześć. Jedno, co trzeba przyznać Apple T V Plus, to to, że na sam początek zainwestowało w bardzo oryginalne produkcje. Czegoś takiego jak Servant na żadnej platformie nie widziałam i raczej długo nie zobaczę. Producentem wykonawczym serialu jest M. Night Shyamalan, reżyser Szóstego Zmysłu oraz Glass. Dziesięcioodcinkowy Servant to horror psychologiczny, którego fabułę trudno sensownie streścić. To, co decyduje o jego sile, to niesamowity, niepokojący klimat wzmacniany wyczynami kulinarnymi jednego z głównych bohaterów.
To opowieść o małżeństwie przeżywającym wielką tragedię, w których życie wkracza młoda pomoc domowa. W rolach głównych Toby Kebbell, Lauren Ambrose i Rupert Grint. Miejsce trzecie For All Mankind, pięć gwiazdek na sześć. Z tym serialem mieliśmy od początku prawdziwy problem, dlatego że aż trzykrotnie siadaliśmy do pierwszego odcinka i po prostu nie szło. Alternatywna historia kosmicznego wyścigu między U S A a Z S R R z Joelem Kinnamanem w jednej z głównych ról wydawała się ciekawą koncepcją, ale serial nie angażował. Jeśli macie problem z przebrnięciem przez pilota, to zaciśnijcie zęby, bo potem będzie już tylko lepiej. To jeden z tych seriali, którym budżet piętnaście milionów za odcinek naprawdę pomógł. Nie dość, że to wygląda, to ma też bardzo dobry scenariusz, dzięki czemu jest jak skrzyżowanie Mad Men, Halt and Catch Fire z Manhattanem, a także prawdziwą historią opisaną w dokumencie Mercury trzynaście, która w serialu ma po prostu ciąg dalszy, a drugi sezon już w drodze. Miejsce drugie Little America, pięć i pół gwiazdki na sześć. siedemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku na Apple T V Plus pojawiła się absolutnie niepozorna antologia serialowa zatytułowana Mała Ameryka. Jest to zbiór osobnych, obyczajowych historii opartych na opowiadaniach, które ukazywały się na łamach Epic Magazine. Twórcami serialu są Kumail Nanjiani i jego żona Emily Gordon, którzy mają na koncie między innymi film The Big Sick. Little America to krótkie opowieści dotyczące amerykańskiej tożsamości. Każdy odcinek to historia innego imigranta, który przybywa do U S A. Każdy jest nieco inny, wszystkie ogląda się świetnie i tym bardziej cieszy, że Apple dało zielone światło na kolejny sezon. Miejsce pierwsze The Morning Show, pięć i pół gwiazdki na sześć. Na koniec okręt flagowy Apple T V Plus, firmowany nazwiskami prawdziwych sław, takich jak Jennifer Aniston, Reese Witherspoon oraz Steve Carell. I to jest ten serial Apple T V Plus, o którym się najwięcej mówiło i zdążył już zdobyć trzy nominacje do Złotych Globów. Scenariusz oparto na reportażu Briana Steltera pod tytułem Top of the Morning: Inside the Cutthroat World of Morning T V. Głównymi bohaterami serialu są pracownicy jednego z najpopularniejszych pasm telewizji śniadaniowej w U S A. Poznajemy ich w chwili kryzysowej, kiedy to jednemu z prowadzących postawione zostają zarzuty o molestowanie. The Morning Show ma swoje słabsze momenty, ale jest to jeden z najlepszych seriali ostatnich miesięcy, a finał dosłownie miażdży. Jeśli lubicie produkcję spod znaku The Loudest Voice czy Newsroom, pozycja obowiązkowa. Podsumowując, o ile samo Apple T V Plus trudno w tym momencie nazwać jeszcze platformą V O D, A sama usługa bywa naprawdę ciężka do osiągnięcia ze względu na brak supportu na różnego rodzaju urządzeniach, to seriale, które oferuje, są naprawdę bardzo obiecujące i myślę, że wkrótce Apple T V Plus może stać się jednym z ważniejszych graczy, przynajmniej jeśli chodzi o Quality T V. Tyle jeśli chodzi o naszą opinię na temat tej usługi. Ciekawa jestem, co Wy macie do powiedzenia na jej temat, bo sprawdziłam na Twitterze, zrobiłam taką małą sondę, gdzie pytałam o Wasze opinie na temat platform V O D. Apple T V Plus też tam było i zdobyło chyba jakieś zero przecinek siedem procent głosów, co oznacza, że nikt z Apple T V Plus w Polsce jeszcze nie korzysta. A tymczasem, jak mówię, no jest tam co oglądać, chociaż to naprawdę nie jest oferta, za którą warto dać dwadzieścia pięć złotych, ponieważ dwadzieścia pięć złotych to jest dokładnie tyle samo, ile płacimy na przykład za dostęp do całej biblioteki H B O Go. H B O Go to jest oczywiście zupełnie inna para kaloszy, inna historia i temat na osobny filmik, ale to może wkrótce. Ja w tym momencie się z Wami żegnam, oddaję Wam głos w pewnym sensie. Piszcie w komentarzach, co sądzicie na temat seriali Apple T V Plus, samej oferty, samej usługi. Jeżeli się podobało, to koniecznie dajcie lajka, subujcie nasz kanał, wpadajcie na nasze media społecznościowe, czyli Instagrama, Twittera i Facebooka i widzimy się w następnym odcinku. Dzięki!